Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Jubileuszowe Bitwy. W tym odcinku jubilatem jest po raz drugi u mnie na kanale gracz o niku Polsat Słupsk. Cześć, Polsat.
Witam, witam wszystkich, siema.
Nic. A, no i w Plutonie zagra ze swoim kumplem Kowalem. Cześć, Kowal.
Siema.
Polsat Słupsk rozgrywał ze mną swoją 40-tysięczną bitwę w grze World of Tanks. Czym to graliśmy?
Obiektami 140, ale tam słabo było. Teraz będzie lepiej.
Aha. Dobra, więc link w opisie jest za 13 minut zaczynają się CW na kampanii, więc już nie będziemy kombinować. Tylko może szybciutko powiedz, dlaczego akurat 113 w tej bitwie.
113. Znaczy to sprzedałem ją na początku, kiedyś tam ją kupowałem, sprzedałem. No ale teraz w HD dostała buffa takiego fajnego. No i odkupiłem i przyjemnie się całkiem gra, także mam nadzieję, że pojedziemy tutaj do przodu.
No to jedziemy.
Pozabijam trochę wrogów.
No to jedziemy. No to jest taki, można powiedzieć, med ciężki, no.
Taki medowy, tak, medowy ciężki, no.
No i chyba raczej pojedziemy właśnie walczyć z tymi medami, czyli Batchat E50M, obiekt, obiekt, T6, no.
Dokładnie tak. Jedziemy mostem tam do przodu, ciśniemy ich.
5 medów 10 poziomu mają, a my, no,
No my trochę słabo mamy w sumie.
Ale na topce jesteśmy.
No to zawsze 113 są na topce, tylko mamy z TD-ków masakra, ja pierdzielę. Jak TD-ki pojadą gdzieś na górkę, tu na D1, D2, to będzie lipa, nie? Ja bym może do miasta jednak się skusił. No my tam za bardzo chyba szans nie będziemy mieli. Na prawej stronie. Chodźcie do miasta, pojedziemy.
no dobra.
To dawaj.
No tylko, że już,
No to wszyscy pocisną za nami, nie? No to standard. No zobaczcie, co tam pojechało. Dwa czołgi. No nie ma opcji. Miasto szybko zrobimy, bo tam nic nie będzie praktycznie.
no zobaczymy. Już mam spota.
No ja też. A to tam spoko. Arta się nie przeładowała. No ktoś się tam pyta, czy nagrywamy.
No.
No. Może <laughs> pozdrowić chce kogoś.
<laughs> No już te 54 Lightweight padł. O,
Ja bym tu agresywnie podjechał, nie?
Dobra, tylko że...
Popchnął tych naszych, bo oni tam będą stali.
Wiem, tylko że... Już 2-0.
Nie, nie martw się niczym, kurwa, jedziemy.
Tutaj nie ma nic.
Tu będzie czysto. No, oni tam przypchnęli tą stronę.
No. Te deki przy bazie.
Trzeba tu zaatakować.
No, tylko żeby tam nie kampiło 4 TDki na nas, nie?
Spot. To jest. No, musimy go szybko zrobić. Gąskę ma?
Dobra, kończ go. 516, no to jest właśnie to. Ale dostajemy 4-0.
C! 50. Dobra, skończę go, wiecie już tam, nie? Nie no, masakra 2-6. Obiekt 140 wraca. A gdzie jest Arta?
Dobra, ja dopiero teraz jadę.
Obiekt na gąsce. No, przydałby się pomóc, właśnie faja, dawaj, dawaj.
No ja jadę, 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 jadę.
Uważajcie, bo grill tutaj się wychyla.
Oj, oj. O, ładnie Arta nam pomogła.
O cholera, to już po mnie.
Ten heavy tutaj, kurde, jeszcze. O, Baczet się odezwał. Co? Co?
No.
Kurde, no.
No, Moraka mi zrobił.
Nie masz szans.
Dobra. Nie no.
Masz niefart, Polsat.
No niestety, no film, <laughs> kurwa. Film super.
Teraz Faja nie trafił.
Jakbyśmy pojechali tutaj, to byśmy zginęli jeszcze szybciej, nie? Podejrzewam. Za dużo TD-ków, no setup czołgów, kurwa, niestety nie po naszej myśli.
Dobra, no. Dupa.
Ale dobrze się złożyło, bo zaraz CW.
No cóż.
<laughs>
<laughs> Szybko poszło, szybko.
No.
No ja tam nic, nie, za 1000 obrażeń, Boże.
Przynajmniej się na kampanię wyrobimy.
Tak, tak, no CW jest.
<laughs> Oh my god. No cóż,
Ale nie zauważyłeś, Faja, że ostatnio się dość często są takie bitwy 12-3, 12-5 albo do zera. Bardzo często ostatnio się zdarzają.
Tak, tylko że u fajno jubileuszach to tak 80% takich nie. No ale to dobre, to pojechaliśmy.
no nie ma już takich wolnych bitew. Prawie wszystkie bitwy to są szybcy i wściekli, nie?
No tak, no ale zobacz jaki setup, kurde, no my 10 TD-ków, kurwa, oni 10 medów, no.
<laughs>
No tak już zaokrąglając. No to jak mamy to wygrać na tej mapie?
No.
No nie ma opcji.
To znaczy może powinniśmy po prostu, nie wiem, <laughs> świecić tym TD-kom, nie? Jakoś, ale...
No ale to kampi ciężkimi.
No.
No tu miasto było puste, przejechaliśmy spokojnie sobie, tam jeden tortoise, no ale tutaj no, sami żeśmy przejechali, a reszta stała, bo mobilnością nie grzeszą. Też obiekt 263.
No cóż,
A.
no nie wyszło, nie wyszło. Może gdybyśmy wspólnie jechali w trójkę, no to byśmy tam załatwili tego T57, no ale tak, no to dupa. No, nie wyszło, nie wyszło. Ale najważniejsze jest to, że jest to 50-tysięczna bitwa, czyli złoty jubileusz.
No, <laughs> widać.
Gratuluję! No.
Nie, sorry, widać po wynikach drużyny, kto co zrobił, nie? Także to jest no stukał jakiś tam <laughs> radziecki uchodźca.
I Grill 7 koło nas tylko.
No ale widać po drużynie, że no nie mieliśmy szans tutaj cokolwiek zrobić.
No. No nic, złoty jubileusz, za 5 minut wyskakuje CW.
Same zera.
No nie wyszło, ale jeżeli oczywiście macie ochotę, no to jeszcze coś tam pozdrówcie przynajmniej na ten koniec <laughs> i może powiedzcie, jak wam tam idzie na tej kampanii.
No, jakoś idzie, no był czarny czwartek. Dzisiaj mamy poniedziałek, także kolejny dzień. No jakoś tam idzie, no. Może frekwencji jakiejś tam nie ma, jakiejś olbrzymiej zainteresowanie tą kampanią. Nie wiem, czy to czołgi, czy cokolwiek, czy inny jest powód. No ale ci, co chcą, to grają, tam składy, kary żadnej nie mamy, także wszystkie bitwy obsadzone. No i tam spoko, no dzisiaj będziemy się bili o tą cytadelę, zobaczymy. Wczoraj nie poszło, dzisiaj może będzie lepiej.
O, to ja bym skorzystam z okazji i pozdrowię Krasnala Razera, który stoi teraz w ogrodzie i moknie. I jeszcze Sandała Pompuja, o.
Nie, Razer pojechał do Szczecina, bo tam do roboty będzie się starał. No ja to też pozdrowię Rafnieca, starego kolegę, kurwa, z 2DPA, z którym dzisiaj tam pogadałem sobie. No i <laughs> i walecznego Salcesona z PDA, któremu tam w dupę wchodzę teraz. Tak jak <laughs> No ale na bitwę musi mnie brać, kurde, no bo ten czołg chce zdobyć, nie?
Dobra, no to trzymajcie się, życzę wam powodzenia.
No, siema, faja.
Dzięki wielkie.
Siema i do tego, nie?
No i
60 tysięcy za rok, nie?
tak jest, tak jest. Co roku. Może na następnym jubileuszu pójdzie nam lepiej.
Lepiej, tak, dokładnie. Będą nowa linia szwedzka super czołgów, także...
Do trzech razy sztuka.
Może już będą polskie też czołgi.
A może, tak, może polskimi zagramy następnym. Spoko. To na razie, hej.
To na razie, cześć, trzymajcie się.